Zostawicie 50 łapek w górę i jeśli przejdzie w ogóle obbi, to zrobimy mu, żeby miał utrudnienie.
Widzowie, nie wiem dlaczego, ale mnie wylogowało z mojego konta. Musiałem założyć nowe konto, nie wiem, co się właśnie stało. Kolejny odcinek, co jest z moim kontem, bo
Wracam do tego odcinka po roku, bo straciłem konto, jak się sami dowiedzieliście, rok temu i to jest po prostu ciąg dalszy tego wszystkiego, co się tam wydarzyło. Więc zapraszam. Okej, a więc nie wiem w ogóle, gdzie jestem. Stworzyłem nowe konto i mi jakiś typek wysłał zaproszenie do tego jakby serwera. No ja teraz dołączyłem i nie wiem, co to jest. To jest jakiś chyba parkour. I są tu jakieś pytania. I ja chyba muszę przejść to obby, a więc co mogę powiedzieć? Zanim obejrzycie, to subskrybujcie kanał, bo się opłaca, bo moje marzenie to jest wbić 10 tysięcy subskrypcji. No do końca roku wiem, że to się nie uda, chociaż spoko by było, ale <laughs> wiem, że się to... O, ale easter egg, co jest, ale dziwne. Chociaż czemu ja się cieszę w ogóle, to jest serwer jakiegoś nubka, który mi zabrał w ogóle konto. Nie wiem, ale subskrybujcie kanał, bo może się uda i kiedyś wbić to 10 tysięcy. No i co? No i zapraszam do oglądania. Ile kanałów miał Neko? Wydaje mi się, że 3. Dobrze, dobra odpowiedź. Ile subów miał Neko na drugim kanale? Nie pamiętam. Nie pamiętam. Ajajaj, źle. Czy Neko lubi Roniego? No oczywiście, że nie. Nie no, żartuję. Oczywiście lubię Roniego. To... Co? Co to było? Jak ja nie lubię Roniego? Dobra, więc idziemy tu. Pyk, pyk. Patrzcie, co obczaiłem. Patrzcie, widzicie, jak oszukałem. Tylko by ten haker teraz się nie zdenerwował. Dobra, idziemy.
Nie uda ci się, ha ha ha.
Dobra, nie, pominimy. O, co to jest? Aj. Aj, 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 co to jest? Ale to gorące jest, aj. Dobra, przeszliśmy. Co to są za lasery? No Jezu, ten człowiek jest... Aj, no i zginąłem, oczywiście, jak zwykle. Dobra, muszę przeskakiwać znowu te lasery. Aj, dobra, przechodzimy. Kto to jest? Wspólnik hakiera? Co? Co? A masz, a masz, a masz, a masz. Skąd ja w ogóle mam miecz?
Dobra. Aj, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. No, zaraz, kurde, nie wiem. Co tam są za komputery? Czy ja tam kogoś widzę? Co? Kto tam jest?
Ej, ty! Nie zbliżaj się tu!
Sorry, sorry. Kim ty jesteś?
Ja ci zhakowałem konto, ha, ha, ha. Chcesz się dowiedzieć, jakie masz hasło i je odzyskać?
No wiesz co, nie, tak przyszłem tu po prostu, żeby sobie obby zagrać, wiesz. Nie no, chcę, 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 oczywiście.
No ja mam nadzieję. No to musisz wygrać ze mną wojnę. A tu z tyłu za mną, dokładnie tu.
Tu, tak, co?
Tu jest hasło do twojego konta, a więc musisz ze mną wygrać.
Tylko na...
Tak dokładnie, na miecz, stań!
Ja co mam zrobić? A ma... Dobra, nieważne. Masz! O nie, nie, krawędź, krawędź.
Ha, ha, ha. A więc to twój koniec, ha, ha, ha.
Dobra, nieważne, dobra. No to co, to jest to hasło?
Myślisz, że tak łatwo się mnie pozbędziesz? Ej, nigdy! Chodź tu! A! Zwalę cię! A!
Okej, nie wnikam. Czekajcie, bo coś tu pisze. Gratulacje, pokonałeś mnie, ale wrócę. Ha, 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 ha. Hasło? Hasło? Czy to ma być żart? Czy to ma... Bo jeśli nie, to ja chyba wolę skoczyć. To jest chyba mój koniec. Wolę chyba... Albo dobra, najpierw sobie skopiuję hasło. Dobra, zrespawniu... Ej, ej, kolego, co tu robisz? Co tu robisz? Chcesz na bitkę? Chcesz na... Co? <laughs> Jak widzicie, udało mi się odzyskać konto, a więc najdziwniejsze jest to, że hasło zadziałało chyba. <laughs> Najważniejsze, że hasło zadziałało, a więc no co, no, odcinki już mogę nagrywać, a więc widzimy się w następnym odcinku na kanale i ten odcinek był dziwny, wiem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema!